So this is from play to progress, how video games influence A I and what lies ahead.
Od gier po postęp i w jaki sposób one wpływają.
Uh, so this is like uh, about video games uh, advancing A I, how they could be perceived as advancing A I, and may, what kind of future maybe games hold for A I.
To jest o gra wideo, w jaki sposób one postępują i jaka przyszłość przed nimi.
So this is about this kind of uh, issues, and the presenter is working. It's great. I know you've probably all heard, because you are in the A I zone, so probably no way, no, it's not, it's not, it's, there's no point explaining how the classic A I uh, influence games in, in terms of chess, how, for example, I B M Deep Blue beat Kasparov in chess, the Minimax algorithm is basically simplifying things, they, how this algorithm predicted, how, how could predict all these moves ahead, and this is why it was, it, it was able to beat Kasparov.
Wszyscy słyszeliście, nie ma sensu wyjaśniać, w jaki sposób, jak gry na przykład grają, jak komputery grają w szachy, jak pobiły Kasparowa, jak ułatwiają, jak mogą przewidywać ruchy naprzód i w ten sposób pobiły Kasparowa, czyli
And then, of course, Go and Monte Carlo Pizza's algorithm, it, it, it beat, it basically, uh, the, the algorithm beats humans all the time. So if you are uh, playing Go and you wanna play against the, the algorithm, you will lose.
algorytm zawsze wygrywa z człowiekiem. Jeśli chcesz grać z algorytmem, to przegrasz.
So this is like the past of A I in games, but of course today it's much, much, much more complicated, and it's a very complicated figure.
I to jest przeszłość A I w grach, a teraz jest to o wiele bardziej skomplikowane.
Please do not try to decipher it at the moment, because it's very complicated.
Nie starajcie się tego odczytywać, gdyż to jest bardzo skomplikowane.
But this was my way of looking how A I today can, like it's A I, like it's important in the, for video games.
Ważne jest to dla gier wideo,
So basically this is for the game, so I will be speaking about video games. So, so how A I is being used, utilized today in video games.
w jaki sposób A I jest wykorzystywane dla gier wideo.
So you can see the classic A I and the machine learning.
Mamy tutaj klasyczne A I i uczenie maszynowe.
For example, classic A I is about all these things that are here from like twenty years now, or thirty years, maybe even from the beginning of video games.
Dotyczy wszystkiego, co z nami jest od dwudziestu do trzydziestu lat, a może nawet e, gier wideo.
So different algorithms like finite state machines that if you are playing, for, exa- for example, first-person shooter, you are steering an avatar and you're shooting some N P Cs, not actual characters.
Jeśli jesteś e, osobą, która gra, która strzela, jesteś, masz swój awatar, poruszają się one zgodnie z tymi algorytmami, patrolują obszar, widz-, widzą cię, osłaniają i następnie ty strzelasz, zastrzelisz ich.
They are moving according to this algorithm. So they have these different states. For example, they patrol the area, they see you, they cover, then they are dying because you shot them. So uh, this was, of course, advanced goal-oriented action planning, which are algorithms that are basically very hierarchical tree, decision trees, so it's much, much complicated.
To jest takie planowanie, gdzie algorytmy, które są, opierają się na drzewku decyzyjnym, które jest mega skomplikowane, a to jest klasyczne A I i mamy uczenie maszynowe.
But this is like, like classic A I. And there's machine learning, it's the new or newest A I in video games. It's about deep learning, deep neural networks, generative A I as we understand it now, so ChatGPT and all these tools that uh, allow us to generate different uh, images, text, and so on.
Mówimy tutaj o deep learning i tak dalej. A generalne um, A I, czyli generatywne, na przykład ChatGPT, pozwala nam generować różne e, wizerunki, teksty i tak dalej.
So this is about these two areas. They are, of course, connected, all these dots, all these lines, all these arrows, they, they point to these different connections.
Mamy różne obszary,
And we have also A I for player experience at the top, and you, you cannot see it at the top, but it's A I for game production.
wskazują na różne kierunki. Mamy też A I dotyczące doświadczenia gracza. U spodu mamy A I do produkcji gier.
So also, the A I influences games in this way. And also we can say that A I agents create games, they predict games, and they model games.
Również możemy powiedzieć, że agenci A I grają, tworzą i modelują gry.
And this is another area that could be uh, pointed here.
To jest kolejny obszar, który można wskazać.
And I will briefly, just briefly explain.
Pokrótce wyjaśnię.
Uh, sorry, I cannot see the card. Uh, sorry.
Oh, uh, okay, but, sure. So it's basically something that needs to be uh, uh, understood as influencing these three spheres, like A I that plays, A I that creates, and A I that models.
To jest coś, co należy rozumieć jako coś, co wpływa na te trzy obszary: miejsc, miejsce, tworzenie i modelowanie.
If you're talking about classic A I, I will briefly, just briefly try to decipher what all these mean, because this is actually necessary uh, in order to pinpoint how we could understand A I as advancing these generative A I in video games, as advancing this generative area of A I.
Jeśli mówimy o klasycznym A I, pokrótce postaram się roz, rozszyfrować, co to znaczy, ponieważ ważne jest, aby tutaj zaznaczyć, jak możemy rozumieć A I jako coś, co rozwija ten obszar A I w, grze, w grach.
So for example, if you are, if you are talking about classic A I, this is basically about non-playable characters.
Kiedy mówimy o klasycznym A I, jest to N P C, czyli postaci N P C.
So we can we call these N P Cs. And there is this BioShock Infinite from two thousand thirteen. This is no, this is not an accident that this, this example is here, because BioShock Infinite is a game that is pinpointed as a very, uh, like, like a hallmark in terms of advancing N P Cs.
I tu jest BioShock Infinite z dwa tysiące trzynastego roku, ponieważ BioShock Infinite jest grą, która jest takim benchmarkiem w, w N P C.
There's this Elizabeth N P C, which is a, uh, one of the protagonists in this game.
Tu mamy Elizabeth N P C, jedna z bohaterek w tej grze.
She accompanies the hero. You are the hero, you're playing the, the, this character, and she accompanies you.
Ona jest tak jakby z tym bohaterem, który gra i ona cały czas ci towarzyszy.
She's, she's your like accomplice. And she's a perfect N P C. Some say that this is like a really nice example, one of the first great N P Cs which really acts as like a human.
Jest idealną N P C. Jest to idealny przykład fantastycznych N P C, który zachowuje się tak jak człowiek, ale tu nie chodzi tylko o N P C, z którymi możesz wchodzić w interakcję, gdzie dostrzegasz różne postaci, które są najważniejsze w grze, ale to też chodzi o, o w ogóle o przeciwników, kiedy grasz jakąś grę strategiczną.
But of course, this is not only about N P Cs that you can interact with, that you can see the different characters that are more or less important in the game. This is also about opponents in general. So if you are, if you are, for example, playing a strategy game, like a grand strategy game, you are, of course, um, competing against, for example, different nations, different countries, or if you are playing Stellaris from two thousand sixteen, against different space races, because you are expanding humanity across the universe.
Konkurujesz z różnymi krajami czy narodami. Na przykład jeśli grasz w Stellaris, i tu też mamy różne przestrzenie, ponieważ przechodzisz przez różne wszechświaty, a przeciwnicy
So the opponents, they are all they are all, this is, these, these are all A I agents, basically, right?
są agentami A I.
These classical A I agents. This is all those things that influence games in terms of changing experience of, uh, of gamers, uh, that are changing the gameplay, all that makes the game fun.
I to jest to, co wpływa na gry, jeśli chodzi o zmianę doświadczenia gamerów, które zmieniają grę. To, co powoduje, że ta gra jest fajna, że się dobrze w nią gra.
This is also about, uh, this is in terms of experience, players' experiences, but we could say that it's also about producing games, because A I agents are also A I agents that play games, uh, but they are playing games, uh, you cannot see these agents.
To jest doświadczenie gamera, czyli gracza, ale również tworzenie gier, ponieważ agenci A I to są ci, którzy grają w gry, ale grają w nie w ten sposób, że ich nie widzisz.
They are playing games in order to find different errors, bugs, and helping, they, they just help developers improve these games.
Oni grają po to, aby szukać błędów, bugów i chcą pomóc tym, którzy piszą te gry, aby gry były coraz fajniejsze i ulepszone.
This is also about, and this is of course A I that plays the game, like you can see how you play or not.
To jest A I, który gra w gry. Tutaj widzimy, jak grać albo nie grać.
This is also about A I that creates games, and this is mostly about procedural generation nowadays.
A to jest A I, które tworzy. I to jest taka procedura, to jest generacja.
So for example, No Man's Sky is one of these games that is highlighted as one of these whole, the game that is basically Generated from start to, to end.
Na przykład No Man's Sky jest jedną z tych gier, która Jest od początku do końca wygenerowana.
You are a space traveler, you are traveling across the universe, you are visiting different planets.
Podróżujesz w, gdzieś w, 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 we wszechświecie, odwiedzasz różne planety.
All these planets are being procedurally generated. So you, there's no single the same planet. Everything is procedurally generated from scratch.
Nie ma jednej planety.
Different trees, different animals, different planets.
Wszystko jest wygenerowane od początku. Różne drzewa, planety, zwierzęta, wszystko.
You cannot, every player has a different experience, in fact.
I każdy gracz ma odrębne doświadczenie.
So you can say that, of course, uh, this is about real-time rend- rendering, so improving graphics in real time.
Tutaj mówi, mówimy o, o usprawnianiu i udoskonalaniu grań, grafiki w, w czasie rzeczywistym.
And this is also about producing games, animation, upscaling the texture. So you can, for example, improve games that are older. You can produce them uh, from start.
I to też można tutaj zaktualizować gry, które są starsze i gdzie i tu chodzi o, też o dostępność, generowanie tekstu, głosu, jak również tworzenie kodu i tak dalej.
Uh, it's about accessibility, so generating subtitles, generating the voices. This is also A I. And this is also about code generation and so on. But in fact, we can say that nowadays there are games that are basically generated from scratch.
Ale możemy tutaj powiedzieć, że są gry, które są od początku pisane i jednym z przykładów może być This Girl Does Not Exist.
And one of the examples could be This Girl Does Not Exist, which is a nice title. This quiz, because it's a puzzle game, but This Girl Does Not Exist, like every single gameplay is different, because each puzzle is generated by A I agent and it's different all the time.
To jest świetny tytuł, ponieważ jest to taka układanka, ale This Girl Does Not Exist, czyli ta dziewczyna nie istnieje, więc każda gra jest inna, ponieważ każdy taki puzelek jest wytworzony przez, właśnie jest generowany i właśnie o to chodzi w tworzeniu gier.
So this is playing games, and also this is about creating games. And again, machine learning. So that this final today's, uh, today's advances, and it's about A I that models, for example.
Znowu uczenie maszynowe, czyli ten postęp, z którym się mierzymy dzisiaj, czyli to na przykład A I, który modeluje.
And it's about, for example, matchmaking in terms of players' experiences.
I to jest tak jakby matchmaking, czyli dopasowywanie.
So if you're playing opponents, your the, the, the A I tries to guess, tries like tries to guess how to match the, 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 the opponents, the humans who play against each other.
Kiedy grasz z przeciwnikiem, wówczas A I stara się z-, zgadywać, w jaki sposób was połączyć, czyli zma-, zmaczować ludzi, którzy wspólnie grają.
Because it wouldn't be fun if you would play against an opponent which is highly more, more skilled than you are.
Bo nie byłoby przyjemnie, gdybyś grał z kimś, kto jest o wiele bardziej e, zaawansowany, ponieważ natychmiast by cię pokonał i wówczas e, nie byłoby radości, więc o co chodzi z tym matchmaking?
It wouldn't be very fun. He would beat you instantly, so that, of course, the A I agents try to match the skills. And one of the nicest examples from last year is Call of Duty Modern Warfare three, uh, which has supposedly it has this perfect matchmaking mechanism.
E, mamy Call of Duty ubiego, ubiegłoroczny e, M M, M W trójka, gdzie tam jest idealny mechanizm matchowania.
And it's also about modeling player mo modeling player behavior in fact, and also analytics in terms of producing games, because it's about also um, processing huge amounts of data.
I jest również modelowanie zachowania graczy i analitykę, jeśli chodzi o produkowanie gry, ponieważ chodzi tu o procesowanie, przetwarzanie dużej ilości danych.
And basically the developers, the producers, uh, they do this, uh, and they not release this data, so we don't know how they use the data to improve.
Producenci nie, nie publikują tych danych, więc nie jesteśmy pewni, jak wykorzystują oni te dane, aby usprawnić te gry, ulepszyć je, ale od czasu do czasu programiści uwalniają te dane.
It's also about A I, of course. We are not sure how they use the, the data to improve the game, but from time to time, the developers release the data, so, for example, scientists could use the data. And one of the nice examples is Tomb Raider Underworld, a game from two oh eight.
I tutaj mamy przykład Tomb Raider Underworld.
Uh, the Eidos producer The data to a group of scientists from Stanford University, and they did this big data analysis about how the player behaves the game, and they produced this very nice typology of players.
gdzie zostały uwolnione te dane do grupy naukowców ze Stanford i na podstawie tej analizy powstała bardzo dobra typologia graczy.
So this is one of the examples how uh, also A I is important here, how they use the A I and why they use the big data analysis.
Deep Learning oczywiście tu umożliwia nam analizę dobrej, dużej ilości danych.
And this is also about cheating toxicity. For example, uh, the, the A I agents to find players who cheat or are toxic, and they, they're, uh, uh, because they have this toxic behavior to create the game.
Również tutaj jest możliwe wykrywanie oszustów i toksyczności i agenci A I próbują powstrzymać to zachowanie.
And they are, and the A I agents try to stop this behavior. So uh, basically, this is how the A I is being used today in video games, but it's also about creating A I agents actually that play the game, not only they create the game, model the game, but play the game in terms of really playing the game.
Tak jest wykorzystywane A I w grach wideo, ale też są tworzeni agenci A I, którzy grają w grę. Nie tylko tworzą, modelują, ale naprawdę grają w tą grę.
Uh, and one of these hardware is the uh, DeepMind, Google DeepMind created this AlphaStar uh, A I agent who plays StarCraft two.
Są graczami. Więc Google DeepMind stworzył A I agent, agenta.
And this is the same situation as with Go or chess.
Jest to taka sama e, sytuacja jak na przykład z szachami.
The algorithm, the program, the A I agent always wins.
E, oni zawsze wygrywają, agenci A I.
He always wins. Because uh, this is like a, a graphic from, from the website, and the algorithm basically, to simplify, works like a, like this rock, paper, scissors uh, game.
Tu jest grafika ze strony internetowej. E, algorytm tutaj, widzimy tutaj, jest to jak gra w papier, kamień, nożyce.
In StarCraft two, this is the game, it's a strategy game, it has different units, and units work like in the scissor, uh, rock, paper game.
StarCraft to jest um, gra podzielona na jednostki i jest to mm, podobne do tej gry w papier, kamień, nożyce.
So each unit has its weaknesses and its strength. And for example, unit one beats unit B, and unit B beats unit A, and unit C beats unit A.
Mamy e, poszczególne unity, jednostki, gdzie, w których poszczególne są pobijane tutaj e, e, w fabule jednostki.
So the algorithm was uh, trained uh, firstly it self-played. So it played with each other and it itself. And it used different units, you can see it uh, on the graphic.
Wykorzystano tu różne jednostki, widzimy na grafice.
Then it was getting more specialized, and finally it specialized, the specialization became more narrow.
Gra się specjalizuje, agent się specjalizuje i ta specjalizacja się zawęża.
So, of course, playing against one oneself is not that fun, or fun, it's fun for algorithm, but it's not that that you can beat many players, different players.
Oczywiście granie przeciwko samemu sobie nie jest e, jakoś super e, zabawne, ale um, le lepiej jest, jeśli pobijamy e, innych graczy, więc e, d, d, lepiej, jeśli gramy e, przeciwko przeciwnikom, e, więc e, w StarCrafcie zaproponowano rów, różne kombinacje i AlphaStar pobił każdego możliwego przeciwnika.
So then it played against players. So the data introduced uh, opponents. And the of course, to simplify, AlphaStar tried different combinations, and at this final moment, AlphaStar was able to beat every possible opponent. Like it, it basically uh, could uh, predict every possible scenario.
Mógł przewidzieć każdy możliwy scenariusz.
So it's better than humans. So actually, it's kind of obvious now that video, video games influence A I.
Jest lepszy niż ludzie. Jest to e, oczywiste, że gry wideo wpływają na A I e, w przeszłości i teraz, ale co jest przed nami?
They influence A I in the past, they influence A I now. But what lies ahead? You can see another nice example, by the way, here on the slide.
Widzimy tutaj na slajdzie kolejny e, przykład.
You cannot see the title probably because it's, uh, it's like a chairs.
Nie widzimy tytułu.
Galactic Arms Race from twenty ten. And it's a classic example again, because this game, before it was commercially released, this game was in fact a scientific experiment.
Galactic Arms Race z dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to klasyczny przykład, ponieważ zanim zaczęła być komercyjnie wypuszczana, był to eksperyment naukowy.
Uh, the scientists that created the game introduced this nice modern, the deep neural network algorithm called Space shooter.
Naukowcy, którzy stworzyli tą grę, wprowadzili e, algorytm e,
So you are steering a spacecraft and you are shooting at spacecrafts.
Jest, jest to, jest to pojazd, który strzela, który i, i tutaj algorytmy przewidują zachowanie i tutaj algorytm dostosowuje się do naszego sposobu grania.
They introduced this algorithm for the levels. The levels, each time that it, it adapts to the player behavior. So basically, uh, adapts to your way of style of playing. It's different. It also has this uh, deep neural network um, uh, editor.
Jest tu również, można edytować te sieci, głębokie sieci neuronowe samemu.
You can edit the, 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 the networks yourself. So this is another example. Uh, what lies ahead in terms of advancing A I through games and making games?
Jest to mm, dobry przykład. Co przed nami, jeśli chodzi o gry?
Well, I think that there is a lot of improvement, and this is fact true that uh, this is true that uh, the developers and producers, they try to introduce new ways.
Myślę, że jest wiele tutaj ulepszeń i prawdą jest, że producenci, programiści próbują wprowadzać nowe sposoby, wykorzystać A I w nowy sposób.
They try to uh, uh, utilize A I in different ways. And for example, they try to create these perfect N P Cs that, for example, N P Cs that, uh, uh, that are responding to you in real time.
Chcą stworzyć, stworzyć idealnych N P C-ów, które odpowiadają na przykład w czasie rzeczywistym.
So there, there are not there are not dialogue lines that you can choose from how to interact with the, with an N P C, but it's like chatting with ChatGPT.
Nie ma linii dialogowych, żeby prowadzić interakcję, ale jest to tak jak czat z czatem G P T, tak jakbyśmy rozmawiali z nim.
So sometimes it uses ChatGPT, for example. And we have different example of games like Inward Origins from twenty twenty-three or Vaudeville from twenty twenty-three, which are these kind of games.
Mamy tutaj przykłady gier Inward Origin, Vaudeville, obie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które są grami detektywistycznymi.
These are detective games. You are a detective and you are trying to solve a puzzle, and you interact with these different characters, you interrogate them, and so on.
Jesteśmy detektywem, który próbuje rozwiązać y, y, zagadkę, przesłuchujemy podejrzanych i tak dalej.
The thing is that it's not perfect. So you can pl- see plenty of videos on YouTube that of gamers that ridicule games because they sometimes have this sound that of the, the, the conversation is very strange, let's say.
Wid- mamy dużo filmików na YouTubie, gdzie gracze naśmiewają się z tych gier, ponieważ czasem ta rozmowa brzmi bardzo dziwnie.
But of course, this, this is happening, and I think there is a lot of improvement, if there's space for improvement.
A to się dzieje oczywiście, ale jest dużo ulepszeń tutaj, więc wykorzystywanie A I generatywnej w ten sposób również jest przed nami.
Maybe this will happen. So utilizing using generative A I in this way. Also, it's about amateurs, like players creating their own solutions. And one of the examples could be Herika, a ChatGPT companion for the game Skyrim, a very popular adventure game.
Gracze, którzy tworzą własne, własne scenariusze Herika, ChatGPT Companion, więc tutaj możemy z nią rozmawiać na temat danej misji, na temat danego świata, w którym gramy, na temat y, przygód, różnych postaci, a Herika wie wszystko.
Uh, and this modification introduced Herika. You can chat with Herika about the mission, about the world you, uh, you're playing, uh, about adventures, and so on and so on, about different characters, and Herika knows everything. Of course, it's ChatGPT, so it's, you know how ChatGPT responds sometimes, it hallucinates, right?
Jest to ChatGPT, wiemy jak działa, jak odpowiada, czasem y, ma halucynacje, ale jest to całkiem fajny sposób.
But it's, it's a But it doesn't, it doesn't mean that at some point we will come up to this perfect N P C.
Nie znaczy to, że w pewnym momencie będzie idealny N P C.
Like, for example, Ubisoft, one of the biggest game producers and developers, introduced this Neo N P C project.
Na przykład Ubisoft, jedna z największych firm, które produkują gry, wprowadzili projekt.
It's not a game yet. It's like a project. They introduced this Neo N P C character.
To jeszcze nie jest gra, jest to postać N P C.
So a character you is they are testing this, and for example, some players there, they appoint different players to test the Neo N P C.
Oni to testują. Na przykład gracze wyznaczają innych graczy, aby testowali tego N P C-ta.
And this is a screenshot from one of the videos. One of the players chatting with this Neo N P C character, and uh, it's a, like a imaginary world when the uh, Neo N P C is a part of this, this character is this N P C is a some kind of a um, freedom fighter.
I jeden z graczy właśnie tutaj z nim rozmawia na tym zrzucie ekranu. Jest to wyimaginowany świat, gdzie ta postać, ten N P C jest Jest wojownikiem o wolność, walczy przeciw dużym korporacjom.
He, he fights against corporations, big, big corporations. And uh, the player asks, why we are even fighting?
A gracz pyta, dlaczego walczymy?
Why not go to the burger?
Dlaczego nie iść na burgera?
And the N P C respond, because it's important for our uh, world, environment, and so on and so on.
A on odpowiada, ponieważ to ważne jest dla naszego świata, środowiska i tak dalej.
And the conversation continues, and at some point, when the, uh, the gamer says that, okay, I will, I'm in, I want to join your resistance, let's go to the mission.
Rozmowa trwa dalej i w pewnym momencie, kiedy gracz mówi, dobrze, wchodzę w to, chcę dołączyć do twojego ruchu oporu.
The N P C, after twenty minutes, he responds, okay, so I will introduce you the, the, the details of the mission, and then we will go to the burgers.
I po dwudziestu minutach N P C odpowiada, dobrze, prze-, y, y, podam ci szczegóły misji i pójdziemy na burgera.
So he remembered the burgers uh, topic.
Pamięta o tych burgerach.
And this, if you look at the videos in YouTube, you will find this, this new N P C, this is, there's nothing funny.
Jeśli spojrzymy na filmy na YouTubie, widzimy, że ten nowy N P C to nie jest nic zabawnego, jest to prawdziwa rozmowa.
It's like a real conversation. But of course, it's a project, it's a prototype, it's not in game yet.
Jest to prototyp, projekt, to nie jest jeszcze w grze.
It's just a one of
Jest to jeden z posta- jedna z postaci N P C.
But there are lots of other examples that are very important for games and could also be influence A I in general.
Jest dużo wiele innych y, przykładów, które są ważne w grach i które mają wpływ tutaj y, na A I.
For example, there's this game, uh, Gran Turismo, which is uh, the developer producer is Sony, uh, for P S five and for P C.
Jest gra Gran Turismo, e, wyprodukowana przez Sony dla P S pięć i dla P C.
Uh, they introduced Gran Turismo Sophie A I uh, to, which is an A I agent used to train uh, how the, uh, how the algorithms drive, uh, racing cars.
E, wprowadzili Gran Turismo Sophy A I. Jest to, jest tutaj agent A I, który jest wykorzystany e, do tego, aby trenować algorytmy właśnie w sposobie prowadzenia pojazdu.
It's a racing game. And uh, supposedly it was unbeatable, right? It was trained on a large amount of data from the, this, uh, Sony car servers, uh, how the people play, basically.
Zakłada się, że jest nie do pobicia tutaj ten agent A I.
So it was trained on the, the data that how people play, and also, uh, trained on the uh, uh, driving styles of famous, um, racers, famous, famous, uh, like Hamilton, for example.
Uczy się na, na, uczy się na tym, na danych, jak ludzie grają i ma do tego style prowadzenia sławnych kierowców, jak na przykład Hamilton.
And supposedly it's unbeatable up to the point that, uh, it was introduced in Nature in twenty twenty-two, and here the cover.
A w roku dwa tysiące dwudziestym drugim było to wpro-, wpro-, wprowadzone w magazynie Nature
So you know what Nature is, so it's no wonder they And uh, the scientists made this point that possibly we use Sophie A I in autonomous cars.
i naukowcy stwierdzili, że może możemy wykorzystać Sophy A I w pojazdach autonomicznych.
Even it was so good. So, uh, of course, players also try to beat, players are incredible, so they try to beat Sophie A I, and you have there you can find different videos on YouTube, on different, uh, services about players introducing how they beat A I.
Było to tak dobre. Gracze są niesamowici, próbują pobić właśnie tego Sophy A I. Mamy tu wiele filmów na YouTubie, gdzie gracze próbują pobić tego agenta A I.
One of the screenshots is on the right side, and one of the players introduced that he beat Sony A I, so, Sophie A I just at the start of the race by introducing, he called it Lewis Hamilton move.
Po prawej widzimy tutaj,
I have no idea what it is, but in fact he really must have that at the start.
mamy tutaj screenshot z tego filmu i tu widać, że jakiś gracz zapowiedział, że wprowadzi jakiś trik w stylu Hamiltona, aby pobić agenta A I.
So maybe it's rather cool. But, uh, yeah, so we have these advances, and possibly we will have more advances in the future, right?
Przed nami wiele usprawnień, duży rozwój, mamy Sophy, mamy N P Cs, mamy coraz więcej agentów A I w grach, są oni coraz lepsi.
So, um, we have so Sophie, we have N P Cs, we have more, uh, more and more A I agents in games, and they are more, uh, they are better all the time. So is it possible that we will have like this perfect game in the future?
Super intelligent game.
Czy jest możliwe, że będzie superinteligentna gra w przyszłości?
Like if you know games, if you know different genres of games, if you know about Grand Theft Auto, this is like an open world game.
Jeśli znamy gry, różne gatunki, znacie Grand Theft Auto, jest, tutaj jesteście przestępcą, ale dobrym przez, przestępcą.
You are a criminal, but you are a good criminal. Like you can, you can, you, you are doing nasty stuff. You steal cars, you are shooting people, but you have a good soul, right?
Oczywiście robimy złe rzeczy, zabijamy ludzi, kradniemy auta, ale mamy dobre serce.
Uh, so it's like an open world game, and you can of course move around. Uh, so there is uh, different towns, countryside.
Są równe, są różne miasta, jest, są obszary wiejskie, możemy sobie pojeździć po mieście, ale numer sześć pojawi się prawdopodobnie część szósta w, za trzy lata.
Uh, you can freely go wander uh, around the city. But if uh, the number six is coming like within three years probably. Currently we are having Grand Theft Auto five. But what about Grand Theft Auto eight in the distant future, like within ten years, for example?
Ale co jeśli chodzi o Grand Theft Auto e, część ósma za dziesięć lat na przykład?
Is it even possible that we will have this perfect, super intelligent game that you can imagine?
Czy jest możliwe, że będziemy mieli super inteligentną grę, gdzie e, wszystko będzie wygenerowane przez A I?
It's everything is procedurally generated from the scratch, so every single player has a different experience. It's a different world.
To będzie inny świat.
Up to the point that you can, for example, you are starting playing on Earth, and you can, for example, uh, use a spacecraft to go to Mars.
Zaczynamy grać na Ziemi na przykład.
It's all procedurally generated.
Wykorzystamy pojazd kosmiczny, żeby się przenieść, żeby się przenieść na Marsa.
You are encountering different characters which are procedurally generated. Each character is different. It responds to your style of playing.
Mamy różne postacie.
It responds to what you are saying in real time, like neo N P C character.
Odpowiada nam agent A I w czasie rzeczywistym na wszystko, co mówię.
Is it even possible? It's super hard to imagine because we don't have the technological capabilities at the moment.
Trudno sobie to wyobrazić, bo nie mamy możliwości technologicznych na ten moment, to oczywiste, ale kto wie, być może to się zdarzy w przyszłości, kiedy wprowadzimy nowe, bardziej skuteczne sposoby e, i będziemy mieli inne urządzenia, inne karty graficzne, e, które nie zużywają tyle energii i tak dalej.
It's, it's obvious, right? But who knows, perhaps it will happen in the future, in when we will be introducing new, more efficient ways of, of the, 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 our equipment, like the, uh, graphical cards that are they don't, they don't use that much energy and so on and so on. At the moment, I would say that it's kind of hard to imagine, and I've introduced these different advances in A I in games, and of course, uh, the, the big players, the big developers, the big producers, they try to improve the games as I, as I presented.
Teraz powiedziałbym na ten moment, że trudno sobie wyobrazić i a jeśli w-, mówimy o różnych postępach w grach i w A I, e, duży gracze, duży deweloperzy, producenci próbują usprawnić gry, tak jak to przedstawiłem, ale
But I think that they are doing this, this is it's like the, the obvious, there is this obvious goal for them, it's profit, right?
jest dla nich ten oczywisty cel, czyli zysk.
So I think that they're interested in advancing A I in games up to a certain point, and there are different barriers that can hamper this, this, uh, this advancement.
Myślę, że interesują się oni ulepszeniem tych gier do pewnego momentu. Są natomiast pewne e, bariery, bariery technologiczne.
Technological barriers. They have a technology. Well, maybe they, they don't have the technology to introduce Grand Theft Auto eight, but they have different technology, but they won't experiment.
Mają technologię, ale nie mają technologii, a, aby wprowadzić Grand Theft Auto część ósma.
They won't introduce this advancement because they will be afraid that the players don't have this technology.
Ale oni nie będą eksperymentować z tymi ulepszeniami, bo będą się e, obawiać, że gracze nie będą mieli tych e, technologii, że komputery graczy będą zbyt słabe, aby grać w tą grę.
That we are, our P Cs are too weak to, to, uh, to play this game. And there are different obstacles, for, for example, generative A I, how to use generative A I in games.
E, więc jest też kwestia wykorzystania Generative A I jest dużym problemem prawnym.
It's like a big legal issue at the moment. It's a big controversy. And of course, they are doing a lot of money from games.
Oczywiście y, mamy dużo, zarabiają dużo tutaj na tych grach, więc są potrzebne
The profits are huge, and they are using a lot of proven methods, established conventions, and established genres. Everybody uh, who play games is kind of used to that we are having this dialogue lines.
sprawdzone metody, konwencje.
We don't need Maybe this for these characters to, to chat in a like in real time, and they are of course using this.
Jeśli mamy te linii, dia- linie dialogowe, nie potrzebujemy być może tego, żeby rozmawiać w czasie rzeczywistym na ten moment.
So um, they are basically developing A I, of course, for profit, but I think that they are basically developing A I to sustain fun.
O, oczywiście firmy rozwijają A I dla e, zysku i dlatego, żeby e, była to zabawa, żeby to była frajda dla użytkowników.
So they want, of course, to, the players to have fun, and this, this will be determined, this advantage will be determined if the players are having fun or not. If the players want to have this kind of N P Cs or not, and so on.
Jeśli, e, jeśli e, użytkownicy chcą mieć tego typu N P C-ów, to oczywiście, czemu nie?
And just a, a final thought here.
I tutaj na koniec, kiedy zapytałem e, czata G P T, aby wygenerował obraz, jak wyobrażasz sobie przyszłość A I w grach?
When I asked ChatGPT to generate an image, please, how you imagine a future of A I in games? This is the left image. Um, and then I asked him in a different session, how you imagine a future of A I without games, without games, right?
Po lewej mamy ten obraz, a w innej sesji zapytałem, jak wyobrażasz sobie przyszłość A I bez gier?
Maybe maybe games. And it's very similar. And of course, it's, it's kind of really, it doesn't tell a lot, but just to leave it here, just kind of like a fun concluding remark.
Jest bardzo tutaj podobna sytuacja. Nie mówi to nam wiele, ale zostawię was tutaj, Państwa, z tym jako taka, jako taka ostatnia uwaga.
Thanks for listening.
Dziękuję za wysłuchanie mnie.
And if you have some questions, I don't know, we, we have time, so, so maybe we have.
Jeśli są jakieś pytania, nie wiem, czy mamy czas, być może mamy.
Thank you.
Dziękuję bardzo.